Nie ukrywam, że liczę na Was i liczę na Wasze wsparcie. Liczę, że będziecie mnie motywować i będziecie ze mną. Liczę, że ilość subów też mnie będzie motywować do dalszych nagrań, bo czas, który poświęca się na montaż, jest naprawdę bardzo długi. Czas na pomysły, które muszą się ułożyć w głowie, na plan realizacji danego odcinka, to też jest dużo czasu. Mimo że wychodzi to amatorsko, amatorszczyzną czuć z każdej strony, ale mój kanał chciałabym, żeby był takim kanałem spokojnym, bez żadnych jakichś e, niesamowitych e, historii, które tak naprawdę, których tak naprawdę nie ma zazwyczaj. Chciałam, żeby to był kanał taki, można powiedzieć, lekko podróżniczy, ale nie zupełnie, żeby to był po prostu kanał o życiu, o życiu zwyczajnej osoby.